Witam Was, barany. To jest dla Was czytanie na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczmy, co są, jakie są informacje na ten miesiąc dla Was, co Tarot chce Wam powiedzieć. Dla baranów na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jaka jest sytuacja baranów? Sytuacja, kapłanka, wyzwania. Wyzwania na, dla baranów. Trójka mieczy, przyczyny, śmierć, przeszłość, em, rydwan. Co macie w głowie i do czego dążycie? Rycerz kijów, najbliższa przyszłość, rycerz pucharów i ósemka pentakli. Co się dzieje dookoła? Jeszcze nie, jeszcze nie. Wy w tej sytuacji, patrzę już na karty. Ok, wy w tej sytuacji, pokaż barany w całej tej sytuacji, baran. Umiarkowanie i król pucharów. Co się dzieje dookoła? Trójka kijów i gwiazda. Czego nie widzisz? Paź pucharów i potencjalny wynik. Król mieczy. Okej, pod spodem mamy piątkę, pucha, piątkę pentakli. Okej, dobra, zobaczmy, co się dzieje. E, mam wrażenie, że wrzesień tutaj się pokazuje dla Was jako pewne wyhamowanie, bądź jakieś takie przegrupowanie sił. E, no, mamy dwóch króli, z tego Ty pokazujesz się tutaj jako jeden z nich, więc szykuje się jakaś rozmowa na szczycie, <laughs> tak? Jakieś negocjacje.
No i barany również wychodzą z inicjatywą, ale mam wrażenie, że po pewnych przemyśleniach mogą się tutaj dla Ciebie również, baranie, pojawiać jakieś nowe rzeczy, ponieważ w Twoim otoczeniu jest i trójka kijów, więc to jest w ogóle nowy kierunek. Gwiazda mówi o tym, że jest to obiecujący kierunek i rzeczywiście jakieś takie światełko w tunelu i również takie poczucie, że właśnie w tamtą stronę powinniśmy zdążać. Ale mm, myślę, że tak. Cała sytuacja to niekoniecznie musi być jakaś nowa rzecz, natomiast jakiś pewien rodzaj rozwiązania sytuacji, bo w przyszłości mamy właśnie rydwan i rydwan dąży ku tym gwiazdom, te gwiazdy, które są tutaj jakby w naszym otoczeniu, e, tak, więc jakby pojawia się w tym momencie jakby jakiś nowy kierunek, na co, coś, na co czekaliśmy, e, albo coś, co jest obiecujące. I jest to w jakimś sensie powiązane z Twoim dążeniem z przeszłości. Natomiast mam wrażenie, że startujemy we wrześniu z jakimś takim wycofaniem, właśnie przegrupowaniem sił, zastanowieniem się. Być może trzeba jakiś jeszcze zrobić research, dokształcić się, poszukać jakiejś wiedzy i w ogóle mam wrażenie, że tutaj jest to kluczowe, bo rozwiązanie albo jakiś pomysł właśnie znajdzie się w tym takim grzebaniu w szczegółach wiedzy, być może właśnie douczaniu się, obserwowaniu sytuacji, ale tak jakby startujemy z tą energią nieaktywną. Już Wam to pokazuję. Mamy ten rydwan, biały koń, czarny koń i to jest jakby działanie tych obustronnych sił, męskiej i żeńskiej. To jest, rydwan również mówi o tym, że dużo się dzieje, szybko się dzieje, pokonujemy przeciwności i to jest manewrowanie sytuacją, omijanie przeszkód. Natomiast to jest takie balansowanie na granicy, prawda, kontroli tej sytuacji, tak? Bo ona w każdej chwili może wymknąć się właśnie z naszych rąk. Co jest przyczyną jakby tego na, nagle takiego zastoju? Znowu kapłanka, mam wrażenie, jest takim wycofaniem się do jakiegoś, do cienia. Prawda? Znowu mamy tą czarną kolumnę, białą kolumnę, więc to tą, e, e, tak jakby tu kapłanka jest tym e, e, łącznikiem pomiędzy tą, tym światem niewidzialnym a widzialnym, materialnym a psychicznym, ale ona często również mówi o tym, że jest potrzeba zgłębienia jakiejś wiedzy, Dowiedzenia się tego wszystkiego, co nie jest tak jakby podane na tacy. To jest właśnie szukanie rzeczy pomiędzy wierszami. I często również właśnie mówi o tajemnicach. Co jest spowodowane jakby tą sytuacją? No, śmierć. Więc śmierć mówi o transformacji, o zmianie. Również może być to jakaś, jakiś kres pewnych działań. Śmierć mówi o tym, że coś nadchodziło, aż w końcu tak jakby stało się i jakby trzeba, trzeba tutaj zmienić jakby swój sposób widzenia, podejście, być może zmienić plany właśnie. Więc ja myślę, że sytuacja w przeszłości bardzo szybko się rozwijała, następuje pewna pauza i przegrupowanie sił. Zastanawiamy się nad następnym krokiem. I ten krok się u Ciebie tutaj pojawia, ponieważ mamy tą trójkę pucharu, trójkę kijów, jest to nowy kierunek, prawda? Statki, na które czekałeś, przybyły. Gwiazda mówi o tym, że jest to obiecujące i jakby rozwiązanie tego, do czego w przeszłości dążyłeś, tak? Bo pojawia się tutaj pewnego rodzaju właśnie, może nie kryzys, ale potrzeba jakby rewizji i zmiany jakby planów. I dużo jest też tutaj właśnie, Ty wychodzisz, mamy, e, jako, Ty wychodzisz jako karta umiarkowanie i król pucharów, no energia bardzo taka płynna, e, mocno intuicyjna, spokojna. Mam wrażenie tutaj, że e, umiarkowanie pokazuje jakiś spokój, skupienie, dopracowywanie czegoś, e, również negocjacja, ale taka, e, która ma zapewnić jakby zadowolenie obydwu stronom. E, umiarkowanie mówi o testowaniu e, również, o tym, że tak jakby przyjmujemy to, co przynosi nam los i próbujemy z tego jakby ulepić, więc Twoja energia jest tutaj dosyć spokojna i dużo jest też takiej właśnie intuicji tu w tym wszystkim, obserwacji i tak jakby dopasowania się do, jakby do, do wydarzeń, które się tutaj dzieją. No, wyzwaniem tego wszystkiego mamy tą trójkę mieczy i trójka mieczy, prawda, ponieważ mamy też tą trójkę tutaj, może mówić o tym, że inaczej zakładaliśmy e, i rzeczywistość, prawda, pojawia się e, w in, innych tutaj barwach niż byśmy chcieli, tak? Tu może być również odkrycie pewnej tajemnicy dotyczącej czegoś.
Ja mam wrażenie, że to spotkanie z tym królem na końcu, bo król mieczy znowu jest tutaj taką surową postacią, a Ty wychodzisz jakby z inicjatywą, tu się przeplata właśnie ta energia wody w tym miesiącu u Ciebie, ale mam wrażenie, że pojawia się jakiś pomysł przy tym grzebaniu, prawda, tego, czego nie widzisz, czyli paź pucharów. E, mamy jakiś plan kreatywny, on może być dosyć niesztandarowy, no, nowe, nowa propozycja, tak, z którą Ty wychodzisz, rycerz pucharów, prawda, i wynika ona z jakiegoś doświadczenia, z jakiegoś chęci zaoferowania swojej pomocy albo właśnie uczucia. E, no, ale to jest coś, co jest wartościowe, coś, co chcesz tak jakby z kimś podzielić, więc jakby Ty wychodzisz z taką fajną inicjatywą rozwoju, pomysłu, e, być może zaopiekowania się troski, albo o projekt, albo o jakąś osobę. Jest szansa, pojawiają się nowe możliwości, jest szansa również na naprawienie, powrót jakby na te tory, prawda? I, i to jest coś, czego Ty tutaj zauważyłeś. No, Twoim wyzwaniem jest tutaj e, jakoś współgranie. Ja myślę, że to w ogóle wyjdzie, bo jakby Twoja energia jest taka akceptująca to, co do Ciebie wychodzi. No ale właśnie, y, może być tak, że to spotkanie z tym królem na koniec może być tak jakby bolesne, bo mm, y, od Ciebie czuć spokojem i tak jakby chęć dogadania się, aby było porówno, aby było spokojnie, łagodnie, żebyśmy mogli kontynuować, prawda, w spokoju tą pracę i ten rozwój. Natomiast ten król mieczy jest tutaj dosyć surowy i może ucinać tutaj wszystkie takie rzeczy, które nie są konkretne. Albo właśnie ta surowość jego słowem, czy jakaś taka bardzo konk- y- konkretne wymagania mogą tutaj być, tak jakby psuć całą zabawę z tego, z tego właśnie nowego kierunku. Okej, ale y, co masz w głowie? No, rycerz kijów, zwykle jest to strzelec. W ogóle du- dużo jest tutaj osób, więc ja mam wrażenie, że no, albo chodzi o jakieś sprawy w pracy, gdzie, prawda, musimy z większą ilością osób się tutaj e, spotykać i, i są jakieś różne kierunki i nie chodzi to tutaj tylko o Ciebie właśnie i tą jedną osobę, ale rycerz kijów mówi o działaniu. I z jednej strony jesteś taką spokojną energią, dojrzałą, e, jakby taką nieszarpiącą się. Masz jakiś pomysł, który się tutaj gdzieś tak jakby sam objawi, to, bo paź pucharów jest taką energią kreatywną, jest taką weną. Nagle coś nam wpada do głowy i okazuje się, że to jest genialne. Może być trochę odrealnione, bo to są czasem takie pomysły trochę od czapy, <laughs> tak? Takie dziecięce.
które e, są kreatywne same w sobie, prawda? Potrzebują jakieś takie zejście na ziemię, ułożenie jakiegoś planu realizacji, ale sama ta energia kreatywna, ona jest taka bardzo ulotna. I to właśnie symbolizuje ten paź pucharów. Ja mam nadzieję, mam, mam tutaj wrażenie, że to się po prostu dzieje tak jakby po drodze, ponieważ Ty chcesz działać. To jest mocna taka energia działania. Zwykle jest to strzelec, ale to też bardzo pasuje do Twojej energii barana. Takie po prostu nie siedzimy na miejscu, tylko róbmy coś, wróćmy do tego, do tego szybkiego, prawda, realizacji własnego planu. Przegrupujmy siły, zastanówmy się i działajmy. To masz tak jakby w głowie, baranie. Co nadchodzi? No, wyjście z propozycją i ponieważ jest tutaj rycerz pucharów, e, prawda, czyli masz tą jakość króla, czyli dużo doświadczenia, wiesz, wychodzisz z propozycją tego pomysłu właśnie pazia pucharów, coś nagle wpadło do głowy, jest rozwiązanie, prawda? Wychodzimy naprzód, pozwoli nam to działać, prawda? Rycerz pucharów mówi o tym, że z inicjatywą, ponieważ mamy tą ósemkę pentakli, albo, prawda, ósemka pentakli mówi o tym, że coś kończymy, coś jest prawie dokończone, trzeba to doszlifować, być może wymaga to jakiejś pracy po nocach, ale mam wrażenie, że chodzi tutaj o dokończenie czegoś, bądź jest to propozycja pracy, tak? Ale takiej mistrzowskiej, bądź zaoferowanie czegoś, co ma klasę, jest ładne, jest dobrze zrobione i yy, no, jest trochę takim dziełem sztuki, prawda? Tutaj mamy też e, umiarkowanie, jest też często, prawda, z angielskiego w niektórych taliach nazywa się art, prawda, czyli sztuka. To jest coś, co jest ładne. I ten rycerz pucharów mówi o tym, że Twoja oferta jest taka dopieszczona, ładnie wyglądająca, dobrze się prezentuje, e, tak, jest to dobra tak jakby robota. Pomysł, mam wrażenie, że jest też fajny. No, czym to się kończy? No, mamy tego y, króla mieczy i król mieczy może ignorować, tak, ponieważ ma tą inną zupełnie energię, może ignorować jakby jak to jest przedstawione, e, a poprosić powiedzmy o to, żeby pokazać mu liczby, tabelki, prawda? Więc jakby może to być pewnego rodzaju e, ugodzenie, e, prawda, w nasze serce, które my tak ofiarowujemy, bo jednak Twoja energia w tym miesiącu jest taka emocjonalna. Więc chcesz coś zrobić z potrzeby serca, a to serce może tutaj właśnie e, e, zostać ucięte przez tego króla mieczy. W takim sensie e, właśnie jego charakteru, tak? Może tutaj nie nastąpić pewne porozumienie. Albo będą jakieś negocjacje.
Prawda? Twoja propozycja jest przedstawiona i tak jakby wychodzisz z, tą, z tym działaniem, prawda? Czyli dwaj rycerze, rycerze zawsze mówią o działaniu, o aktywnym właśnie spełnianiu jakiegoś celu, tak? Wychodzimy do Króla Mieczy. Zobaczmy, jaka by była rada e, dla baranów. Więc myślę, że wszystko skończy się jakimś spotkaniem i rewizją tego, co zrobiłeś. Tego, co tak jakby doszlifowałeś, dokończyłeś w osiemdziesięciu procentach. Coś, coś jest prawie dokończone i zostanie przedstawione. Mam wrażenie właśnie temu Królowi Mieczy. I Wasze pozycje są bardzo podobne, więc tutaj tak jakby albo to są właśnie negocjacje na szczycie, starasz się o jakąś nową pracę, albo właśnie jakieś duże zamknięcie pewnego działu będzie przedstawione i ocenione. Zobaczmy, jaka jest tutaj rada dla baranów. Za dużo kart nam wypadło. Jaka jest rada dla baranów? Okej. Okej, super. As Pentakli. E, no, As Pentakli mówi o tym, że jest szansa na coś nowego, obiecująca e, i, e, prawda, e, mm, no, przedstawiona tutaj Tobie, wystarczy ją e, po prostu wziąć. E, no i ja myślę, że tutaj <laughs> pojawia się ten, to nowe rozwiązanie, czy rozwiązanie obecnego problemu, czy po prostu przedstawiasz komuś jakąś ofertę i będzie tutaj wymiana. No, As Pentakli mówi o tym, że to jest warte zachodu i może nie trzeba się tak e, zniechęcać, prawda, e, na pierwszy rzut oka. E, no, As Pentakli mówi o nowym, obiecującym, coś, na co czekaliśmy, co prawda, tak jakby no, napawa nas nadzieją, że to wszystko się będzie rozwijać. Także te wszystkie działania, które tutaj są, e, idą w dobrym kierunku. Dołóżmy jeszcze do tego Króla Mieczy, bo on mi się tutaj właśnie wydaje tą surową osobą, ale może jest to pewna forma sprawdzenia Ciebie, jak sobie e, poradzisz, e, prawda, z konfrontacją z taką osobą. Bo As Pentakli mówi o tym, że to jest dobre i to będzie rosło. Jest to propozycja na razie, tak? Ale dobra. Okej, trójka pucharów, czyli świętowanie. E, to może być też przyjaciel.
E, ale to może być również osoba, która tutaj w, gro-, w gronie, prawda? E, osoba składająca, mam wrażenie, propozycję. Teraz widzę, że tak. Mamy też silnie zaznaczonego wodnika tutaj, bo gwiazda również jest wodnikiem, prawda? I król mieczy również. E, myślę, że może być to propozycja od kogoś znajomego, od e, jakąś pocztą pantoflową, e, również. Może być to propozycja e, jakiegoś związku, prawda? Nowej znajomości, nowego flirtu również. Trójka pucharów mówi o takich spotkaniach towarzyskich. Ale jest to również karta świętowania. Ja myślę, że to jest ktoś, kto jest w Twoim gronie i kto będzie dla Ciebie miał tutaj jakąś propozycję. I będą negocjacje, Ty jesteś otwarty. Jeżeli może być również to ktoś, kto jest z Twojego zespołu, um, i no, pojawia się tutaj dla Ciebie propozycja. Patrzę również na tutaj kolejną trójkę. E, pojawia mi się również, barany, tu pewnego rodzaju dylemat, bo jednak tak, przychodzi coś nowego dla Ciebie, e, coś, na co czekałeś, prawda? Mamy trójkę, czyli to jest ktoś, kto doła, dołączy tutaj jeszcze, tak jakby do Twojego grona, ale mamy wyzwanie również trójka mieczy. Może się ktoś komuś nie podobać. Pod spodem mamy, e, znaczy Twoje odejście albo Twój nowy kierunek, natomiast on jest dobry dla Ciebie. Mamy również piątkę pentakli, jest to opuszczenie, e, prawda, dwie osoby opuszczają e, tutaj e, dom, opuszczają tą piątkę pentakli, to wygodne miejsce albo miejsce, gdzie są bardzo takie ścisłe reguły ustalone. Często mówi to o korporacji. Okej, myślę, że to wszystko. Yy, no, nowy początek jest obiecujący. To mówi Tarot i e, będzie kiełkował, więc nie jest to taka propozycja rzucona gdzieś tam, tak? Ona jest obiecująca i przyjdzie jakąś drogą pantoflową e, do Ciebie, albo z grona przyjaciół, albo właśnie na jakimś spotkaniu towarzyskim, tak? Jakieś takie e, komunikacje, które będą tutaj przez, przez osoby znajome, bądź w jakichś takich właśnie um, może jakichś przyjęciach albo e, spotkaniach, konferencjach, tego typu e, wydarzeniach. E, myślę, że to wszystko. E, barany. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.